Tutaj numer szósty Wędkarskiego Świata i zabieramy się za otwieranie. Co jest w prezencie w numerze szóstym gazety. A w tym numerze jest y, przypon z firmy Konger na szczupaka, okonia, ewentualnie sandacza. Tak się prezentuje z przodu. Tak się prezentuje z tyłu. I teraz bierzemy się za recenzję gazetki. Prezentuję okładkę numeru szóstego Wędkarskiego Świata. O wstępniak Rafała Mleczaka to pominę go. Jedynie tutaj mogę nadmienić, że jest całkowicie odświeżona szata graficzna gazety. Tutaj mamy oczywiście standardowo kalendarz brań. Oprócz tego mamy artykuł Mogę spać spokojnie. Twórcą tego artykułu jest Wojciech Krzyszczyk. W tym artykule dowiecie się mianowicie o pewnej grupie na Facebooku. Po szczegóły zapraszam do tego artykułu. Oprócz tego mamy też y, odświeżoną szatę graficzną y, spisu treści gazety oraz opisu krótkich artykułów. Surfcastingowcy walczą w webie. Artykuł opowiada stricte o łowieniu morskim, o zawodach, bo dokładniej mówiąc wędkarskich. Twórcą tego artykułu jest Zbigniew Biernacki. Echogierki od Michała Bryczkowskiego. W tym artykule dowiecie się, obszerny to jest właściwie artykuł, bo on się składa aż tutaj możecie sobie zobaczyć, aż z tyłu stron. Proszę bardzo. W tym artykule dowiecie się o łowieniu na vertical. Oprócz tego jest tutaj wspomniane też o kijach, przynętach, o echosondzie i masie innych potrzebnych rzeczy. Więc zapraszam do tego obszernego artykułu, jeśli jesteście sumiarzami. Tutaj mamy artykuł zaporowy Sandacz od Wojciecha Krzyszczyka oraz Roberta Policha. W tym artykule dowiecie się, gdzie na zbiorniku zaporowym znaleźć sandacza, czy dnie, czy w roślinach. Dosyć obszerny artykuł. Oczywiście dla mnie jest on bardzo przydatny, bo akurat mnie zbiornik właśnie zaporowy, więc na pewno myślę, że na jesieni coś z tego może się skorzysta.
Tutaj mamy artykuł Zaporowy sandacz od y, panów Wojciecha Krzyszczyka oraz Roberta Policha. W tym artykule dowiecie się, jak na zbiorniku zaporowym, gdzie można znaleźć y, ładne sandacze. Ale dla mnie oczywiście ten artykuł się przyda. Właściwie ja łowię oczywiście na zbiorniku zaporowym, na rzece, więc myślę, że taki artykuł jest dość przydatny. Artykuł przystawkowy lato. Ten artykuł osobiście mniej zainteresował, z tego co najbardziej mnie zainteresował właśnie myślenie dla spławika. Tutaj też mamy dalszy ciąg tego artykułu. Tutaj mamy artykuł Nocka z Federem od Artura Kryśnickiego. Yy, powiem tak, artykuł bardzo przydatny, z niektórych tych rzeczy korzystamy. Na pewno, na pewno się przydadzą na najbliższych zawodach niektóre elementy z tego, co tu jest właśnie opowiedziane. A tutaj mamy oczywiście galę łowców, porady ich, też tak samo odświeżona grafika, jak możecie zauważyć. Tutaj mamy oczywiście różne rzeczy, które możecie sobie zakupić, poczytać o nich troszkę, ile kosztują, oprócz tego ich parametry. Macie krótkie opisy oraz artykuł, który możecie zakupić. Oczywiście też graficznie to jest jak wszystko widzicie odświeżone. Mamy artykuł Jeziorowe Zatoki. Akurat ten artykuł mnie nie zaciekawił, on jest od redaktora naczelnego, ale jeśli was zaciekawił, to zapraszam do zakupienia gazety. Link do prenumeraty macie w opisie filmu, więc tam was odsyłam. Znaczy Słońcu. Akurat ten artykuł również nie, nie zaciekawił mnie, ale jeśli wam się film podoba, to zapraszam was do serdecznie do subskrypcji, zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz komentarza, za to, będzie, za to będę bardzo wdzięczny wszystkim, którzy to zrobią. Tutaj jak widzicie mamy artykuł dość, myślę, że rozbudowany o łowieniu na tytce, na przepływankę od y, Patrycji Tykwińskiej. Y, Artykuł opowiada w dużej mieni, dużej części o spławiczku.
Tutaj mamy artykuł o tycy na przepływance. Artykuł jest od Patrycji Tykwińskiej. W tym artykule możecie się dowiedzieć dużej mniej. To mamy artykuł od Patrycji Tykwińskiej o łowieniu oczywiście na, jak możecie tutaj zauważyć, na przepływankę, na tyczkę. To mamy artykuł od Patrycji Tykwińskiej o, to jest o łowieniu oczywiście na tyczkę. Tu mamy artykuł Tyczka na przepływankę od Patrycji Tykwińskiej. W tym artykule możecie się dowiedzieć mianowicie dużej części o łowieniu na spławik. Oprócz tego jak wygruntować go, jak, jak, czym się różnią spławiki, o spinningistach oraz o wertykalach. Szczerze, artykuł mnie zbytnio nie zaciekawił, więc się zbytnio nie zagłębiałem. Tutaj mamy artykuł o łowieniu na metodę. Jeśli Was interesuje, oczywiście też możecie go sobie poczytać w wolnej chwili. O trollingu. U mnie niestety, niestety na to nie połowię, więc też nie zagłębiałem się w ten temat. Pominąłem go całkowicie. Tutaj mamy artykuł o jaskółki. Jak widzicie, typowo stricte muchowa dla mnie rzecz. Osobiście nigdy na to nie łowiłem i raczej nie zamierzam. Brzana z nizin. Dość obszerny artykuł o właśnie o brzanach. W sumie nie będę zagłębiał się o tym, czemu, o czym on opowiada. Chciałem, żebyście też sami zakupili gazetę, sobie ją poczytali. Tutaj mamy artykuł o boleniach. Niestety mnie ta ryba, jeśli występuje, to w bardzo małych ilościach, ale szczerze wątpię, że występowała. Tutaj mamy na przykład, jak widzicie, ryby nurtu. Artykuł też mnie jakoś nie zaciekawił. Akurat, o, proszę bardzo, tutaj mamy piękny karp, dwadzieścia osiem przecinek dziewięć kilograma. Artykuł opowiada stricte o złowieniu tego karpia, tak mogę określić to mm, w ogóle, ale przeczytajcie sami. Myślę, że dość ciekawy artykuł, godny polecenia. Tutaj mamy o pstrągach, więc tutaj mnie zbytnio nie zainteresowało. Niestety mnie te ryby nie występują. Tutaj akurat to już jest bardziej ciekawszy dla niej temat, bo tutaj mamy jeszcze o jaziach, więc tutaj to już mnie bardziej zainteresował ten temacik. Nie będę tutaj opowiadał, o czym on jest, chciałbym, żebyście akurat ten numer sami przeczytali, zakupili.
Na pewno, jak możecie zauważyć, tutaj też jest całkowicie odświeżona szata graficzna gazetki, więc to jak najbardziej na plus, jeśli chodzi o gazetkę. Na przykład tutaj właśnie widzicie, całkowicie jest wszystko odświeżone. Gala łowców tutaj jest. To mamy takie bardziej ciekawostkowe artykuły. Oczywiście tutaj mamy konkursiki wszelkiego rodzaju. No i na końcu mamy ym, krzyżówkę. Więc tak się prezentuje gazetka numer sześć Wędkarskiego Świata. Artykuł, niektóre artykuły oczywiście były w tej gazecie ciekawe, większość mm, tak sobie dla mnie, bo niestety tutaj nie występują. Ale jeśli Wam się podobał ten numer gazety, yy, oczywiście ten filmik też oczywiście, to zapraszam Was serdecznie do subskrypcji, zostawienia tej łapki w górę oraz komentarza, za co bardzo Wam wszystkim dziękuję. I zapraszam Was na kolejny numer Wędkarskiego Świata.